W poranku TOK FM Małgorzata Manowska, pierwsza prezes Sądu Najwyższego. Dzień dobry, pani sędzia.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich państwa.
Czy zgodzi się pani z tezą, że po rozpoznanych już do tej pory przez Sąd Najwyższy protestach wyborczych wiemy, że wynik wyborów prezydenckich podanych przez PKW 2 czerwca nie jest prawidłowym wynikiem?
Jako rasowy sędzia użyję takiego sformułowania, nie wypowiadam się przed orzeczeniem. Ja tych orzeczeń w szczegółach nie znam, <clears throat> nie zliczam tych liczb, tych głosów. Natomiast ostateczny głos Sąd Najwyższy zajmie w uchwale, która zapadnie jutro.
Mhm. Ale z tych rozpoznanych trzech protestów w piątek przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej wynikło to, że błędnie zliczono głosy w niektórych komisjach.
<clears throat> Tak.
Oczywiście, czyli uznano protest za zasadny, ale bez wpływu na wynik wyborczy.
Tak.
Czyli to już nam mówi, że podany wynik w liczbach bezwzględnych przez PKW no, nie jest zgodny z rzeczywistością wyborczą.
Co się zdarza przy każdych wyborach. Wydaje mi się, że to 11 komisji w tym roku w czasie tych wyborów było liczonych i były komisje, gdzie wszystko się zgadzało. Były drobne błędy typu 1, 2, 3 głosy i były komisje, gdzie rzeczywiście źle zliczono głosy. Zdarzały się sytuacje, że zarówno na korzyść jednego kandydata, jak i na korzyść drugiego. Natomiast były to takie liczby, które rzeczywiście nie wpływały na wynik wyborów.
Ale generalnie ta skala nie martwi panią prezes.
Każda martwi. Nawet jeżeli jest mała skala, mnie martwi. Takie rzeczy nie powinny się zdarzać, ale po prostu się zdarzają.
Mhm.
To są ludzie, członkowie komisji wyborczej też byli wyborczych, byli przemęczeni.
Bo jeśli
Oni sami dzwonili rano do PKW, z tego co wiem, i zgłaszali, że jest błąd.
to może jest przyczynek do dyskusji na temat kształtu i pracy komisji obwodowych, bo zmęczenie raczej nie powinno być usprawiedliwieniem,
Z całą pewnością. Może nie usprawiedliwieniem, ale powodem. Z całą pewnością przyczyną.
przyczyną. Mhm. Ale w 2010 roku, jeśli porównamy wybory prezydenckie, zamiana, powiem kolokwialnie, kupek głosów była tylko jedna w Warszawie na Bemowie.
Mhm.
W 15 i 20 roku przy tych elekcjach w ogóle takiej sytuacji nie było, a teraz mamy ich przynajmniej kilkanaście.
To była jedna wykryta sytuacja, natomiast tu nie można uznać, że ta grupa tegoroczna tych komisji, które błędnie policzyły głosy, jest jakaś reprezentatywna, dlatego że tak jak mówię, że z tego co wiem, to sami członkowie komisji wyborczych jakby zorientowali się rano, że doszło do błędu i oni sami dzwonili do Państwowej Komisji Wyborczej z taką informacją.
No. A skoro pani mówi, że to nie jest grupa reprezentatywna, to czy nie powinno się przeliczyć ponownie głosów w większej liczbie komisji, bazując na badaniach naukowców? I mówię chociażby o trzyosobowym zespole z Jarosławem Flisem z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który dzisiaj w Gazecie Wyborczej mówi tak: w 138 komisjach wykryliśmy anomalię i wystarczyłoby tylko je przeliczyć, żeby sprawdzić, czy Może dojść do jakiejś zmiany wyniku. Profesor Flis przewiduje, że nie, ale te 138 to już by była próbka, która by nam pokazała, czy skala była większa, czy nie. Czy pani chciałaby to sprawdzić?
Po pierwsze, nie, to znaczy to moje chcenie czy niechcenie nie ma żadnego znaczenia. Pierwsza i podstawowa rzecz to jest podstawa prawna i brak jest takiej podstawy prawnej.
Przepisy, tak?
Po drugie, wszystkie modele teoretyczne, jakby ja nie mam do nich zaufania, do modeli teoretycznych, które nie opierają się na faktach. Jako sędzia opieram się na faktach.
Nie no, opierają się na badaniach, no, ale na wynikach wyborów pierwszej i drugiej tury. Czasami przyrost głosów był bardzo duży.
Fakty są wskazywane w protestach wyborczych, gdzie obywatel głosując obserwuje nieprawidłowości i je zgłasza. Ja dzisiaj też czytałam na Wirtualnej Polsce wypowiedź ministra Adama Bodnara na temat, nie wiem, zleconych czy przez niego, czy przez Ministerstwo Sprawiedliwości właśnie tych badaniach.
Tak. W niemal 300 komisjach.
Czytałam również opracowanie zlecone przez Fundację Batorego i wszystkie te opinie są zgodne, że anomalie, które oni ewentualnie występujące, które stwierdzili, nie mają wpływu na wynik wyborów.
Mhm. Znaczy anomalie to oni, pani prezes, stwierdzili.
Ale to
Pytanie, czy to są nieprawidłowości.
zostawmy to na boku, dlatego że w sytuacji, gdy nie ma podstawy prawnej do zarządzenia ponownego przeliczenia głosów, to na pewno Sąd Najwyższy takiej decyzji nie podejmie, bo Sąd Najwyższy orzeka na podstawie kodeksu wyborczego,
Mhm. Okej, rozumiem. Po prostu doszłoby do przekroczenia uprawnień.
który znacznie ogranicza kompetencje Sądu Najwyższego.
To pytanie na przyszłość. Czy pani jako prezes Sądu Najwyższego, czy członkowie Izby Kontroli Nadzwyczajnej chcieliby mieć większe kompetencje, żeby móc badać takie anomalie? Może potrzeba poszerzyć narzędzia Sądu Najwyższego?
Te decyzje de lege ferenda, czyli na przyszłość, należą do polskiego parlamentu. I polski parlament,
Ale pani, gdyby usiadła przy okrągłym stole na ten temat, to co by pani powiedziała?
nie lubię sformułowania okrągły stół, wolę siadać przy owalnym stole.
To niech będzie owalny.
I oczywiście nie wiem, co bym powiedziała, bo ja nie jestem naprawdę specjalistą z dziedziny prawa wyborczego, natomiast chciałabym takich rozwiązań.
No ale stoi pani na czele sądu, który bada te protesty.
Ja jestem pierwszym prezesem całego Sądu Najwyższego.
Tak, tak.
Stoję na czele również jakby sądu, który ma izbę karną. Na sprawach karnych się nie znam.
Mhm.
Bardziej moglibyśmy porozmawiać o sprawach frankowych i o innych kwestiach cywilistycznych. Sąd Najwyższy jest skonstruowany, zbudowany na zasadzie federacji. Ja nie mam wiceprezesów. Tam są prezesi, którzy mają jakby wyłączne kompetencje i swoje władcze uprawnienia i ja nawet nie mogę się do nich wtrącać.
Mhm.
Nie mam takich podstaw prawnych.
No ale pewnie jako prawnik z wieloletnim doświadczeniem ma pani zdanie na ten temat.
Ale mam zdanie,
Poszerzyć kompetencje sądu?
trudno mi powiedzieć, jakby to wyszło na przyszłość, gdyby tych protestów wpływało znowu 50 czy 60 tysięcy.
Bo wie pani, skoro można przeliczyć... Ale pani prezes, skoro teraz... Mhm. Ale skoro teraz przeliczono w 13, to może w 300 też by dano radę.
Nie wiem, czym powinna to być kompetencja Sądu Najwyższego, może Państwowej Komisji Wyborczej.
Mhm.
Sąd Najwyższy rozpoznaje protest.
Jutro właśnie Izba Kontroli Nadzwyczajnej ma wydać orzeczenie w sprawie ważności wyboru prezydenta. Jakiej pani decyzji się spodziewa?
Nie spodziewam się żadnej, nie wypowiadam się na temat wyroków, dopóki orzeczeń, dopóki one nie zapadną i na pewno nie zrobię tego tutaj w mediach.
To pani rzecznik czy rzecznik Sądu Najwyższego i członek Izby Kontroli, sędzia Aleksander Stępkowski, ma inną politykę w tej sprawie. Wczoraj w rozmowie w kanale YouTube'owym Bartłomieja Graczaka stwierdził, że, tu cytat, uznamy ważność wyboru. Wyszedł przed szereg? Za szybko?
Ja bym tak nie powiedziała. Ja bym tak nie powiedziała, ale ja jestem sędzią od 30 lat i to, czego mnie życie nauczyło, ciszej nad orzeczeniami, zanim one nie zapadną. Zresztą w wielu wypadkach niestety sędziowie w ostatnich latach wypowiadają się na tematy, na które wypowiadać się w mediach nie powinni.
Czyli podobnie błąd zrobił sędzia Krzysztof Wiak, prezes Izby Kontroli Nadzwyczajnej, który w piątkowym wywiadzie dla Rzeczpospolitej, czyli jeszcze przed rozpatrzeniem tych protestów piątkowych, powiedział, że nie widzi przesłanek do stwierdzenia, że doszło do zafałszowania wyniku wyborów prezydenckich.
Ale to jest zupełnie inna wypowiedź. To nie jest wypowiedź, przepraszam, to nie jest wypowiedź na temat orzeczenia, które ma zapaść, natomiast to, że nie widzi on przesłanek, nie dostrzega w danym momencie, nie oznacza, że przesądza wynik orzeczenia, które miało zapaść.
No ale jeszcze przed protestami.
No proszę pamiętać, że Sąd Najwyższy prowadził postępowanie dowodowe i przeliczał jednak te głosy na wnioski obywateli, które były składane w protestach.
Mhm. Czyli przełożenie terminu o stwierdzeniu ważności wyborów przez Izbę według pani prezes nie wchodzi w grę, bo prawnicy mówią, ten termin miesiąca od wyborów to jest bardziej taki instrukcyjny. Gdyby Sąd Najwyższy chciał badać i pracować dalej, mógłby.
Mógłby, ale byłoby to ryzykowne,
Może dla dobra demokracji i sprawdzenia głosów warto.
dlatego że równie dla dobra demokracji to najlepiej by było, gdyby każdy w Polsce działał w granicach swoich kompetencji i właśnie nie wychodził przed szereg. Kompetencją Sądu Najwyższego jest rozpoznawanie protestów wyborczych w oparciu o kognicję, która jest przewidziana w kodeksie wyborczym. Jest termin do 2 lipca i w tym terminie zdążymy jako Sąd Najwyższy, o ile nie zajdą jakieś nadzwyczajne przypadki.
Mówiłem o protestach rozpatrzonych przez Izbę w piątek, ale z kolei w komunikacie z soboty na niedzielę Sąd Najwyższy poinformował, że bez dalszego biegu pozostawił ponad 50 tysięcy protestów wyborczych, w tym protesty składane przy wykorzystaniu wzoru opracowanego przez posłów, mecenasów Giertycha i Wawrykiewicza. Pani o tych protestach powiedziała w Radiu Z Giertychówki. Nie żałuje pani tych słów?
Nie.
Nie chciałaby pani przeprosić?
Nie, nie żałuję, bo nic złego nie ma w tym sformułowaniu.
A czy to nie jest deprecjonowanie konstytucyjnego prawa obywateli do składania protestów?
Język nie. Absolutnie nie. Absolutnie nie. Proszę takich nie wyciągać wniosków. Język polski ma to do siebie, że wciąż są tworzone nowe słowa. Mamy majówkę, mamy czerwcówkę.
I Giertychówkę?
Dlaczego ma nie być giertychówki? To nie jest nic obraźliwego.
No ale pani prezes, ale nie, pani powiedziała tak, że no, ludzie masowo składają, że to jest nieodpowiedzialne, że korzystają z pomocy Giertycha.
Nie, przepraszam, proszę nie przekręcać moich słów. Ja nie mówię, że obywatele są
Że akcja była nie...
Tak, akcja.
No to się do tego sprowadza, pani prezes.
Nie do tego to się sprowadza. Panie redaktorze, byli ludzie, którzy na przykład zamiast wydrukować protest wyborczy, które pan poseł Giertych przesyłał, to drukowali maila jego skierowanego do obywateli, podpisywali się
A to dlaczego na stronie Sądu Najwyższego nie ma wzoru protestu?
pod tym jest. A wzoru protestu?
Jest? Ja szukam.
Nie, ale dlaczego miałby być wzór protestu?
No, a dlaczego nie?
Z zarzutami chciałby pan redaktor?
Nie, nie. Formularz wzoru protestu, jak wypełnić, gdzie zapisać komisję, w której były nieprawidłowości, zarzuty.
Panie redaktorze, część ludzi,
Frontem do obywateli, pani prezes.
na szczęście niewielka. Kodeks wyborczy mówi tylko, na jakiej podstawie może się zarzut opierać, jakie może mieć podstawy. Mówi, że ma być w formie pisemnej. I ja nie jestem przekonana, czy nie było jakiegoś komunikatu informującego obywateli, bo naprawdę nie śledzę wszystkich komunikatów.
Ale gdy byłaby zakładka protesty wyborcze, plik PDF do ściągnięcia, według mnie?
Natomiast nawet gdyby był, ale proszę mi dać powiedzieć, nawet gdyby był taki wzór, to okazałoby się, że część ludzi i tak z niego by nie skorzystała i myślę, że suma błędów tych formalnych byłaby taka sama.
Bo wie pani, to zabrzmiało tak,
Bo jeżeli ktoś przysyła nam protest wyborczy na żółtej karteczce samoprzylepnej, jest tam tylko napisane popieram protest Romana Giertycha.
no to ja wracam do swojego postulatu. Gdyby był PDF ze strony sądu, to takich przylepnych karteczek pewnie by nie było.
Nie,
Bo to wyglądało trochę tak i zabrzmiało, jakby pani powiedziała, dajcie nam spokój, nie przesyłajcie, mamy za dużo pracy w długi czerwcowy weekend.
byłyby na pewno. Nie, absolutnie, absolutnie to zostało to źle odebrane, natomiast to była akcja, to było wszystko przysłane na ostatnią chwilę, więc umówmy się, że to była akcja, która być może w zamyśle części ludzi miała sparaliżować pracę Sądu Najwyższego, ale tak się nie stało. Oczywiście obywatel ma prawo do składania protestów wyborczych, powinien tam jednakowoż ująć własne zarzuty, to co zaobserwował w czasie głosowania. Zresztą te protesty zostały pozostawione bez rozpoznania, dlatego że zarzuty były abstrakcyjne i nie poparte żadnymi dowodami.
Mhm. Niekonkretne. Ale rozumiem, że wszystkie były sprawdzone. Nie było tak, że jeżeli było widać, że to tak zwana giertychówka, to od razu do kosza.
Tak. Nie. Nie, jedno, do jakiego kosza? Przecież ukazało się zdjęcie na X-ie Sądu Najwyższego, absolutnie.
To tak, wiem, ja tak powiedziałem przysłowiowego kosza.
W odróżnieniu od tych wyborów, gdzie wybierano pana prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Wszystkie mamy w okładkach, wszystkie mamy zarejestrowane na biurze podawczym.
Mhm. Pani sędzio, czyli jutro Izba wyda orzeczenie w terminie, ale jednocześnie już po tym terminie prokuratura chce badać, trochę o tym wspomnieliśmy, w niemal 300 komisjach. Na podstawie właśnie badań matematycznych prokurator generalny chce przejrzeć te komisje. Dobrze, że to będzie sprawdzone. Jeżeli ktoś popełnił przestępstwo, no to poniesie odpowiedzialność karną, to już nie będzie miało wpływu na wynik wyborczy, ale na przyszłość może...
Nie, ja nie oceniam, panie redaktorze, pracy prokuratury. Sąd jest sądem, prokuratura prokuraturą.
Kodeks postępowania karnego stanowi, że powinno być wszczęte postępowanie, no to wyjaśniające, przygotowawcze w sprawie, jeżeli zachodzi uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa.
Mhm.
Jeżeli rzeczywiście takie postępowanie zostanie wszczęte na przesłankach wynikających z kodeksu postępowania karnego, to oczywiście dobrze, bo jeżeli ktoś zawinił, no to powinien ponieść konsekwencje.
Poniesie. Pani prezes, teraz pytanie mniej o prawo, a bardziej o etykę i standardy zawodowe, niezależność sędziowską. Co miała pani na myśli w TVN24 pytając o to, czy jest pani zainteresowana tym, żeby został ktoś prezydentem, kto powie, że ja nie jestem sędzią i 3000 sędziów ma iść na bruk? Ja przypomnę, że ewentualna weryfikacja sędziów nie miała sprowadzać ich na bruk, tylko mogli nawet otrzymać stanowiska, tak, albo wrócić na poprzednie.
Dlatego powiedziałam, miałaby. Ale dobrze, że pan redaktor o to pyta.
Co pani miała na myśli? Bo wielu odebrała to, że po prostu w pani interesie nie była wygrana Trzaskowskiego.
Ja wiem, bo czytam internet. Tak, oczywiście. Ja nie rozpoznaję protestów wyborczych, nie mogę się wtrącać ani do Izby, ani do prezesa Izby, więc to w ogóle takie bajki zostawmy na boku. Natomiast dobrze, że pan redaktor mnie o to pyta, bo nie było możliwości, żeby rozwinąć swoją myśl w czasie programu, w którym to powiedziałam. Tak, jako sędzia nie jestem zainteresowana takim prezydentem, który w czasie kampanii wyborczej używa sformułowania nasi sędziowie. Bo to dla mnie jako sędziego budzi podejrzenie, że są jacyś sędziowie na usługach partii politycznej. To raz, a dwa, że są nasi i wasi sędziowie. A sędziowie i wymiar sprawiedliwości są jedni.
Mhm.
Po drugie, że nie jestem zainteresowana takim prezydentem, który jakby jest desygnowany przez opcję polityczną, która rękami pana ministra Bodnara oraz niektórych sędziów funduje nam projekty, które są absolutnie sprzeczne z konstytucją i z prawem europejskim również, bo na przykład weryfikacja sędziów.
Na przykład.
To nie chodzi o to, kto miałby iść na bruk, czy to nie.
Mhm. No trwa dialog z Komisją Wenecką w tej sprawie.
No, Komisja Wenecka wypowiedziała się w poprzedniej opinii, teraz się kolejne projekty.
Mhm. A zna pani wyroki TSUE, tak? Które mówią, że
Proszę dać mi skończyć, które się ciągle pojawiają. I dla mnie haniebna jest sama koncepcja weryfikacji sędziów, bo takiej weryfikacji nie było po czasach komunistycznych, a teraz chce się weryfikować sędziów z tego względu, że są ewentualne błędy systemowe.
nie ewentualne. Proszę pani, TSUE w listopadzie 24 roku uznał, że nie będzie rozpoznawać pytań tak zwanych prejudycjalnych od sędziów Sądu Najwyższego mianowanych po 2017 roku, czyli przez tę nową KRS,
Ja nie widziałam takiego wyroku, widziałam natomiast wyroki, które...
bo nie posiadają statusu niezawisłego i bezstronnego sądu. Czy pani nie widzi, że z KRS-em i z Izbą Kontroli potem trzeba coś zrobić, po prostu?
Ale oczywiście trzeba, tylko że to nie jest pytanie do mnie, dlatego że ja, przepraszam, ja apelowałam, ale w jakiej kampanii?
No i o tym mówią politycy też w kampanii. Mieli do tego prawo. Prezydenckiej.
Przepraszam bardzo, sformułowanie nasi sędziowie to nie jest poważna rozmowa, to nie jest poważna rozmowa, nie przyczepiłam się, to jest bardzo ważne słowo dla sędziów A rozmowa w kampanii wyborczej powinna być merytoryczna.
No pani się tak przyczepiła do tego jednego słowa.
Ja takiej dyskusji nie słyszałam.
Okej.
Natomiast nie wiem, jeżeli chodzi o TSUE, to po pierwsze nie bardzo TSUE ma kompetencje, nie wynika to z międzynarodowych traktatów
Ale czy ta wypowiedź w TVN24, pani prezes, z traktatu wynika, że państwa muszą mieć niezawisłych i niezależnych sędziów.
nie ma prawa do oceny systemu wymiaru sprawiedliwości ustroju.
Całych sędów tak, ale sędziów już tak, ich niezależności.
Natomiast chcę powiedzieć, że ja i przy poprzedniej opcji politycznej, czyli poprzednio rządzących, jak i przy obecnej apeluję, żeby usiąść do rozmów i rozwiązać w sposób cywilizowany.
Mhm.
Dla mnie weryfikacja sędziów nie jest cywilizowanym sposobem.
Czy ewentualne spłaszczenie struktury sędziów by było dla pani opcjonalne, pani prezes, żeby skończyć z sędziami rejonowymi, okręgowymi i mieć jednolity status?
Tak, tak, tak.
Byłaby pani za?
Obydwiema rękoma się podpisuję pod takim projektem.
I to by pozwoliło na ominięcie tej dyskusji o neosędziach.
Jest to model francuski, gdzie sędziowie przechodzą stopnie i sędziowie to są ludzie, tak jak wszyscy inni.
Mhm. Okej.
I każde awanse wywołują jakieś moment, dobrze, wywołują jakieś no po prostu takie podniecenie.
Pani prezes, jeszcze dwa pytania, bo musimy kończyć.
Im mniej Krajowa Rada Sądownictwa, Sąd Najwyższy, inni ludzie będą patrzeć, kto awansował, kto nie awansował, tym lepiej.
Mhm. Pani wypowiedź w TVN24 została też odebrana tak, że wiadomo, na kogo pani zagłosowała w wyborach prezydenckich, na Karola Nawrockiego. Zgadza się?
Nie, na pewno takiego oświadczenia nie złożę.
I na koniec, czy dobrze została skonstruowana Izba Kontroli Nadzwyczajnej, w której jest Elżbieta Karska, żona polityka PiSu, Aleksander Stępkowski, były minister spraw zagranicznych w rządzie PiSu, Joanna Lemańska, dobra znajoma prezydenta Dudy. Zresztą pani też jest przyjaciółką Andrzeja Duda. Czy my, obywatele, możemy liczyć na waszą, państwa bezstronność, skoro tam jest tylu ludzi znajomych polityków PiSu?
Tak. Panie redaktorze, o mnie żaden polityk nigdy nie powiedział, że jestem jego sędzią, to raz. Druga sprawa jest taka, że Izba Kontroli jest bardzo dobrze ukształtowana w tym sensie, że tam wszyscy mają stopnie albo tytuły naukowe.
No ale wszyscy mają też znajomych polityków PiSu.
Są to fachowcy.
Tak wyszło?
Natomiast w innych izbach dziwi mnie, że nie przeszkadza panu, że są na przykład jacyś byli członkowie sądów wojskowych, ci, którzy jeszcze od Rady Państwa dostali.
Ja teraz mówię o powiązaniach politycznych, a nie historycznych.
A ja mówię, a przepraszam bardzo, to ja nie wiem, co jest gorsze. Czy powiązanie historyczne to to, że jeżeli ktoś był, nie wiem, szpiegiem na przykład, nie mówię, że ktoś był, albo był w PZPR-ze, kierował tak zwaną partyjną, ale jaka historia?
Mhm. Ale to jest historia, można powiedzieć, a tu są wpływy polityczne bieżące, teraźniejsze.
To są, panie redaktorze, to są ludzie, którzy również orzekają w bieżących sprawach i ja do nich zaufania nie mam, a przynajmniej traktujcie nas wszystkich sprawiedliwie.
Musimy kończyć. Mówiła sędzia Sądu Najwyższego, prezes Manowska, Małgorzata Manowska. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.